Cześć, witajcie dzisiaj. Zabiorę Was na łowy, na polowanie, bezkrwawe oczywiście. Pojawiło się małe stado takie żubrów, ale nie mogę tam podejść, żeby ich nie płoszyć, więc pojedziemy od strony łąk i spróbuję Wam te żubry pokazać. Przedzieramy się tutaj przez gąszcz, ale tak generalnie ich nie widać. Trzeba pojechać na pola od drugiej strony i tam może będą. Dobra, stąd sobie można nakręcić i spróbujemy ściągnąć to stado. Ciach, po cichutku, żeby nie płoszyć tego. O, i z małymi są super. Fantastyczne, majestatyczne zwierzęta. Całe fajne stado. Właśnie zima jest takim okresem, szczególnie luty i marzec, gdzie wielkie stada przemieszczają się, ale wychodzą na łąki i są bardzo dobrze widoczne, bo w lato jest ciepło, gorąco, dużo pokarmów w lasach i one siedzą sobie w cieniu w lasach. Mądre zwierzęta. Mają dużo jedzenia, a właśnie zimą wychodzą na łąki gdzieś tam. Może też od słońca się ogrzewają. Na tych polach, łąkach dużo jest takich stogów siana specjalnie porzuconych, takich karmników. O, zobaczcie, fantastyczne zwierzaki. Taki dorosły żubr takiej masy zielonej potrzebuje zjeść dziennie około 40 kg podobno. Także musi się trochę nachapać tego i naszukać, szczególnie w zimie. No bo w lato to jest dużo tego wszystkiego zielonego, fajnego w lasach. Ale w zimie jest problem, dlatego trzeba dokarmiać. O. I nie przyjeżdżać, nie robić sobie selfików, tak jak jakiś idiota przyjechał z Warszawki i chciał sobie selfie zrobić z żubrem, kretyn. No i go tam poturbował ten żubr. Także lepiej z daleka obserwować te zwierzaki. A jak ktoś chce koniecznie, bardzo z bliska, no to jest rezerwat pokazowy koło Białowieży. Dobrze, pojedziemy jeszcze z drugiej strony. O, pojedziemy z drugiej strony, bo one się tam w las schowały. Spróbuję je nakręcić z drugiej strony, a jak nie, to damy im spokój. O. Poszukamy tych żubrów bliżej, ale chyba już gdzieś się całe statko oddaliło.
Ale jest dzięcioł, który sobie kuźnię dzięcioła robi na zimę. A wam pokażę, tam jest. Na jednej gałęzi wydłubują taką dziurę, w którą w zimie wsadzają szyszki. I pod takim drzewem bardzo często stosy szyszek leżą. O, zobaczcie, tu jest taka gałąź i tam jest dziurka, a pod tym zobaczcie, ile jest szyszek. Wszystkie szyszki są już wyjedzone. O, i to są szyszki wyjedzone przez dzięcioła. No i to jest kuźnia dzięcioła.